Cześć, witajcie na kolejnym vlogu. Dzisiaj kosimy kukurydzę na kiszonkę, czekamy jeszcze za sieczkarnią. New Holland doznał awarii, ponieważ pasek pękł od alternatora i nie ładuje, nie ma chłodzenia oraz klimatyzacji, więc nie możemy nim pracować, dlatego dzisiaj będzie nam rozgarniał kolega ładowarką teleskopową. Lepiej mu pójdzie niż tym New Hollandem. Czekamy właśnie. Patrzcie, jak kukurydza połamana przez wiatr, bo ostatnio były silne wiatry i widać już, że niektóre są łodygi połamane. Yy, już tak można powiedzieć, że ostatni gwizdek na koszenie kukurydzy, bo ziarno już jest mocno twarde, żółte, może tu akurat nie na tym, ale też już są jeszcze bardziej dojrzałe, więc w sumie już ostatnia taka chwila. W tym roku bardzo późno, w zeszłym roku był z dwa tygodnie gdzieś wcześniej.
Decisions as I go, to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I'm rational. I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Decisions as I go, to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I'm rational. I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Stop claiming what you own, don't think about the show. We're all playing the same game, waiting on a loan. We're unknown and known, special and a clone. Hate will make you cautious, love will make you glow. Make me feel the warmth, make me feel the cold. It's written in our stories, written on the walls. This is our call, we rise and we fall, dancing in the
Ruszyliśmy już z kukurydzą, trzy przyczepy już mamy nakoszone, te duże. Nie wiem, jakie objętości mają. Chcemy tak osiem razem, żeby było, więc pewnie gdzieś po trzech hektarów wyjdzie nam. Zobaczymy na koniec. Kukurydza miejscami ładna, miejscami zmarnowana przez dziki. Mogliście zobaczyć na poprzednim vlogu.
Więc działamy. Ja sobie ubijam zetorkiem. Ładowarkę też możecie zobaczyć. Jakoś robota nam idzie.
Moonlight, don't we have it all? Decisions as I go, to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I'm rational. I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Make me feel the warmth, make me feel the cold. It's written in our stories, written on the walls. This is our call, we rise and we fall. Dancing in the moonlight, don't we have it all?
Ogólnie kukurydzę na kiszonkę kosimy w naszym gospodarstwie i robimy dopiero drugi raz. W zeszłym roku był nasz pierwszy raz. Yy, dlatego, że wcześniej mieliśmy trochę mniej tych byków i pasiliśmy wysłodkami oraz sianem kiszonką z traw i lucerny, ale po zeszłym, po ostatnim roku stwierdziliśmy, że kukurydza jednak do yy, opasu jest najlepsza i dlatego robimy znowu trochę tych hektarów więcej, więc dwa razy tyle co w zeszłym roku. Wysłodki chcieliśmy sprzedać, ale zostawimy dla siebie. Jeśli zabraknie, to wtedy będziemy dawać je. Zbieramy osiem przyczep, tyle chcemy docelowo. Resztę zostawiamy na ziarno. Tutaj na tym jednym polu jest trzy hektary, z półtorej gdzieś skosimy, a resztę na ziarno. Na ziarno mamy gdzieś tego dziesięć hektarów. Ubijam sobie teraz boki właśnie. Ładowarkę mówi, że będzie ubijał sobie górę, ale powiem wam, że ładowarką to zupełnie inna robota. I Hollandem tutaj miałbym to robić, żeby to wszystko porozgarniać. Jak wysypię taką przyczepę, to a tym to jednak inaczej.
Właśnie bierzemy się za krywanie, ładnie ubite wszystko. Będziemy obkrywać, obsypywać narożniki, znaczy doły ziemią, pługiem tu odobrzemy, a resztę opony będziemy nakrywać.